Ok, lecimy z testem. Mamy wpiętego tego pada z zestawu, który jest tam niby niesprawny. Zobaczymy, przygotowałem sobie drugiego. Dałem sobie kartę z Free M C Bootem, bo czasami jest tak, że te nowe slimki startują z Free M C. I mamy mobdo i mamy Free M C Boota, tak. Czyli tutaj fajnie, bo nie trzeba będzie używać Funtuny, tylko normalnie zwykłej karty. Tu mamy przesunięty obraz trochę, ale to pewnie mobdo coś chrzani. No i co, weźmy pada. O, coś już tu świruje.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
No i mamy ten D V D player. Dobra. Czyli tak, strzałki nie działają. To zmienimy sobie pada. Czyli padzik będzie do naprawy. To pewnie sobie nawet zrobimy za chwilę. Zobaczycie, jak się wymienia szybko taśmę. Damy sobie drugiego. Z ostatniego zestawu wpadł. Trochę po przejściach, ale sprawny, więc wejdźmy sobie w browser, sprawdzimy sobie laser. Dobra, coś tu żyje. Na szczęście. O, dwie karty widzi, więc srebrną naszą też jest. Jest ok. Zamykamy, zobaczymy, czy odczyta nam C D, to styrane. No i coś tu widzi. Pyk. O, mieli, mieli. Coś długo mieli. Może mobdo coś mieszać. Usuniemy mobdo, zobaczymy. Zaraz sprawdzimy P S dwa. Tak ogólnie to wyciągnąłbym karty. O, laser też głośno chodzi. Ciągniemy w ogóle karty. Odpalimy go normalnie, bo może się nam gryźć z Free M C Bootem. Szybko wczytał. Tylko pytanie, czy wczyta nasze C D. Jak nie, no to zapodamy mu Tomb Raidera mniej nadgryzionego zębem czasu.
Dobra. Ten kolega nie chce współpracować, więc damy mu słynnego Tomb Raidera. Zobaczymy. Będę grał w grę.
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
O! Coś tu się więcej dzieje. No i jest, dobra, czyli ogólnie laser na C D odpala, bo tamta płytka jest już coraz gorsza. Cały czas testowa. Dziesiątki konsol ją ostatnio mieliły. Zobaczmy teraz D V D styrane. No i widzi to. Dobra, czyli laser mamy sprawny, karty widzi, mobdo się mu zaraz usunie i będzie śmigać. Może trafi kiedyś na kolejny konkurs, zobaczymy. Dobra, okej, nie przedłużamy, tutaj cięcie. Okej, najpierw zabierzemy się za pada. Ech, szybkie rozkręcenie, szybka wymiana taśmy. Pewnie przyspieszę w pewnych fragmentach, żebyście nie czekali zbyt długo, bo się nam filmik może rozciągnąć. Uwaga, poproszę o cięcie, jak to mówią. Jest cięcie. Jedziemy tak. Lutownica. No. Ja to robię w ten sposób, nie grzeję hotem. Szybsza robota. Damy sobie jeszcze trochę. No, ściągniemy to sobie peciągą. Teraz trzeba to wyczyścić.
Też nie ma co popadać w paranoję, bo nikt z tego nie będzie jadł, prawda? Ok, wykręcamy to. Naszą płytę główną. Tu sobie od razu można wyciągnąć przyciski, bo ich się nie montuje razem z padem. Jak to błędy nowicjusza wyglądają nieraz. Mamy tutaj na bok budowę. To od Chińczyka co przychodzą, to najczęściej trzeba je tutaj przycinać, żeby nam tutaj się zmieściły. Też trzeba zachować jakąś estetykę pod kątem, żeby paluchami nie pobrudzić tutaj taśmy za bardzo. Nie chcesz skoczyć? Ok, mamy tu jeszcze ta strona. Hop, jest. Przyciski na miejsce, a raczej gumki. I teraz będziemy montować nowe gniazdo. Czyli tak. Trochę tu zimno, więc topnik mi się zrobił bardzo stały. Zmniejszymy sobie trochę na trzysta. Trochę przeczyścimy. Montujemy taśmę. Jest. I z powrotem do budowy. Będziemy go testować razem z konsolą bez mobdo. Zaraz weźmiemy sobie konsolę na warsztat.
Składamy do kupy. Na razie nie będę mu montował tych dwóch przycisków, żebym go łatwiej zlokalizował, że to o tego pada chodzi, jakby mnie tu coś rozproszyło. Tu przednie można zamontować. Jedyneczki. Dobra, to pacjent jest. No, weźmiemy sobie zaraz konsolę. To zrobię cięcie. Ok, jesteśmy już z konsolą. Pewnie też Wam przyspieszę sam proces rozbiórki aż do płyty głównej. Może włączymy jakąś muzę fajną. Rozbierana już była, to może nie będzie ciężko. Mamy wybór. No, będzie czyszczenia troszkę. Jakiś pajączek tutaj zostawił swoją wylinkę. To sobie przedmuchamy później. Zasilacz. Trzeba go odpiąć. Pamiętajcie, uważamy na kondensator. Laser mamy oryginalny z brązową tutaj klapką od uchwytu. Teraz sobie wypniemy taśmy, tak jest wygodniej niż szarpać się z nimi normalnie. To pójdzie do czyszczenia. Na pewno na przyspieszonym tempie. Taśmę odpinamy z naszego tutaj laseru. Tutaj sobie odepniemy nasz przycisk zasilania. I mamy jeszcze kilka wkrętów. Czyli tu sobie dajmy wkręty od płyty głównej tutaj.
To się wymieni. Tak, w tamtym przypadku dramat. Nawet nie jest termopasta, nie wiem jak to nazwać. To niewiele się to różni od naklejki. Ok, miałem drobne cięcie. Wracamy do naszego sprzętu, wymienimy sobie baterię. Co jeszcze tu nas trzyma? Hmm. Chyba nic. Dobra. To pójdzie do czyszczenia. Mobdo się już tutaj zabierzemy. Od razu bateria out pewnie. Zobaczymy, jakie ma napięcie. A, na teście diody to nie sprawdzimy. jeden wolt. To jest kaput. Do wymiany. No tu jakieś duciarstwo level hard widzę. No jak to to? Panie, czy tu się stykają piny? Boże święty. Co za partyzantka. Zrobimy ciach ciach z tymi przewodami. To jest jakiś dramat, jakby to powiedział. Albo że to jest prowokacja. Dobra. Boże. Po co takie partyzantki robią? Przełączymy się pewnie tam na wizję. Gdzie tu się nagrywało? Dawno nie używałem.
Jest, nagrywa się. To sobie przełączymy z tamtego pewnie ujęcia. Najpierw byśmy sobie to wyczyścili. Ok, tu sobie odlutowaliśmy tam. Więc wracamy na tą stronę. Tu sobie trochę sprzątnijmy. Nożyczek już nie będziemy potrzebować. I znowu będziemy tutaj.
Idę sobie wyczyścić obudowę, zrobimy cięcie. Dobra, poskręcamy sobie to wszystko na razie do kupy. Nasmarujemy laser, włączę to w przyspieszonym tempie, żeby nie wiadomo ile to trwało. Dobra. Ok. Poskładaliśmy to w miarę do kupy. Zobaczymy, jak to gada. Padzik jest podpięty ten, w którym taśmę wymieniałem. Zobaczymy, czy zadziałają strzałki. No i działają. Teraz tak. Włączymy sobie pad testa, sprawdzimy sobie wszystkie przyciski. Może podniosę trochę kamerę. O, dobra. I teraz mamy tak, cyk, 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 cyk. Nasze tutaj pseudo-triggery. Wibracje są. Wszystko działa.
No, to ja robiłem.
Dobra, padzik naprawiony. Teraz sobie przetestujemy jeszcze giercownię. Sprawdzimy tą styraną z P S jeden, czy odpali Actua Soccer. Wcześniej nie paliła. Może odpali. Jak nie, to Tomb Raidera.
No, także teraz nawet ta odpaliła. Także jest dobrze. I oczywiście z P S dwa Wietkonga. Zrobimy mu taki Wietkong. Czyli mamy tak, nową materię, nowy termopad. Wyczyszczone wszystko w środku. Laser pięknie chodzi. Cichutko, czyściutko, bez żadnego mobdo gówna.
Great success!
Okej. To tyle, moi drodzy. Widzimy się pewnie na następnym materiale. Dzięki Wam, że oglądacie, komentujecie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.